Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj będzie wspaniałe wideo, w którym pokażę Wam, co kupiłam. Ale jeszcze tutaj się obsmarowywuję z nieczystości pizzowych, bo słuchajcie, widzicie, w zęby weszło. Jadłam. Dostałam niespodziewanie domowej roboty pizzę i był dylemat, kręcić czy jeść. Oczywiście wybrałam jedzenie, przepyszne. Więc dzisiaj... O, jeszcze przełyka, takie dobre. Dzisiaj pokażę Wam, co kupiłam do ubrania i akcesoria. Również dzisiaj zobaczycie nowe tło. To nie jest nowe tło, to jest ten, jak to się nazywa? To się nazywa koc. Przybiłam. Słuchajcie, jednak to światło mi nie pasuje. Nie wiem, czy jest teraz dobre. Nie wiem, czy ja dobrze wyglądam. Wyglądam bardzo dobrze. Ona, to światło, muszę tak mówić. Lepiej. Nie no, może rzeczywiście się podbliżę. Podbliżona, powiem Wam o jednej rzeczy. Przypomnę o stronie Letyshops. Słuchajcie, Letyshops to jest strona, przez którą możecie kupować rzeczy i dostawać cashback, czyli mini zwrot pieniędzy, zawsze przydatny. Wystarczy wejść na stronę Letyshops, z 1000 dostępnych sklepów wybrać ten, który nas interesuje. Nastąpi odliczanie i przekieruje nas na konkretną stronę, gdzie robimy zakupy tak jak zwykle. Po jakimś czasie dostaniemy trochę zwrotu gotówki z tych zakupów, więc bardzo dobrze. A co ciekawe jeszcze, teraz dostaniemy też 10 zł za polecenie strony znajomym. Przekażcie znajomym link polecający i jeżeli oni w ciągu 30 dni dokonają zakupów za 50 zł, wtedy dostaniecie dychę. Więc bierta. Słuchajcie, wszystkie linki do Letyshops zostawię na dole. A dzisiaj ja pokażę Wam, co kupiłam. Słuchajcie, a kupiłam ekscytujące rzeczy do ubrania. Trzeba te czarne koszulki czasem zmienić i zmieniłam na trochę bardziej kolorowe. Takie wiecie, gosiowa tandeta. I zacznę od tej, bo pokazywałam na Instastory bodajże. Walmart. Sklep Walmart znany jest z tego, że w Walmarcie często są dziwni ludzie. I są nawet strony ludzie Walmarta, gdzie poprzebierani, poudziwniani. I powiem wam, że ja nie wiedziałam, ale się okazało, że Walmart jest to tańszy supermarket. Tam zawsze są promocje, zawsze są okazyjne ceny i to przyciąga ludzi, którzy albo nie mają pieniędzy, albo właśnie też są dziwni. Normalnych też przyciąga. Zawsze okazja kogoś przyciąga. I bardzo często przyciąga Wszystkich, nawet dziwaków. Ale powiem wam, że nie zaznałam dziwności ludzi w Walmarcie, ale zaznałam może nie dziwność, ale trochę inny styl Walmarta. Bo słuchajcie, kupiłam taką koszulkę w moim stylu. I dlaczego mówię dziwny styl? Bo to jest taki old school. To mi bardzo przypomina lata 90., tie-dye, jakieś słoneczko. To dodatkowo jest takie sprane. Nie dla każdego, ja wam powiem. Chyba nie każdy polubi, a bardzo mi się podoba, dlatego mówię, że Walmart przypada mi do gustu stylowo. Bardziej niż Target. Kto nie wie, Target to jest drugi duży supermarket, gdzie ceny już nie są aż takie okazyjne. I on przyciąga ludzi bardziej takich niedziwnych. No, ale powiem wam, koszulka bardzo fajna, dobra bawełna i kupiłam ją w dziale młodzieżowym. O, to był dział młodzieżowy i powiem wam, dlaczego mówię dział młodzieżowy. Ponieważ kupiłam też w Walmarcie w ten sam dzień koszulkę z działu męskiego, jak ją wygrzebię. I tu też pokazuję, jaki to jest tandetny styl. To są jedne z tych koszulek, takie wiecie co, nie każdy chce to nosić, ja wam powiem. To ja bardzo, tak, ale nie każdy. I ta jest właśnie z działu męskiego. Obydwie są eski, ale dział młodzieżowy jest mniejszy. I powiem wam, ja tu wam przekażę tą informację, o jak dużo jest mniejsze. Coś widzicie, też niedobre to światło. Nie mam gdzie siedzieć tutaj, o tak wam, na odległość. To jest taka różnica w wielkości i powiem wam, ta różnica niby nieduża, a ta tak ładnie przylega, a ta jest oversized. Bardzo tanie były, jeszcze to wspomnę, Walmart, tak jak mówię, codziennie niskie ceny. Przy okazji też w Walmarcie kupiłam skarpety halloweenowe, już powoli się... Co to? Już powoli się zaczyna robić sezon halloweenowy i nosiłam, prane były, dlatego jakieś farfo... I tu też, co to jest? Ugh. Takie wesolutkie, wesolutkie, proszę bardzo, jedne noszę teraz. Nie wiedziałam, że tak akurat robią nietoperze, się okazało. I do tego były też w kropeczki i w paseczki. Nie wiem, gdzie paseczki zniknęły. Oraz kupiłam jedne w kotki, które też niestety nie są na filmie. Gdzieś są, słuchajcie. Skarpetki nowe, stare, czy nie wiadomo jakie, gubią się. Pies. Kolejna rzecz to wezmę dodatek. To będzie biżuteryjny. Biżuteria, słuchajcie, kicz. Kicz lat 90. I kiedyś chyba pokazywałam wam, bo miałam taką, znalazłam bransoletkę, a ja bardzo chciałam, ale się placek taki zrobił.
Taki placek, słuchajcie. Chciałam naszyjnik mieć z tego wzoru. No i teraz mam, zamówiłam sobie na Etsy, słuchajcie, to jest akurat choker. I to są małe kwiatki, słoneczniczki. Jedyne, co jest dziwne, że tutaj to jest nie do końca w kwiatki. Ja nie wiedziałam. Kiedyś w latach 90. miałam taki, to nie był choker, to był normalny naszyjnik czarny, czarny i kolorowe kwiatki i były kwiatki przez całą długość. Tutaj tylko do jakiegoś momentu, ale powiem wam, że fajny i bardzo przylegający. Ja na początku myślałam, że za mały, ale okazało się, że nie. Bardzo dobry. <coughs> Ale już się zakrztusiłam. Ja tu się plackiem na głowie przejmuję. Się podniecam naszyjnikiem, a mogłabym <coughs> się całkiem zadławić. Uff, aż mi gorąco teraz. O, matko. Ech. Kolejna rzecz, jaką wam pokażę, to będą leginsy. I może ktoś pamięta, zapewne nie, ja kiedyś kupiłam na eBayu, <coughs> dawno temu, tego typu leginsy, też żółte. I nosiłam cały czas i słuchajcie, ja się ich pozbyłam. I jednak mi... <clears throat> Och, mi ich brakowało. Brakowało i sobie kupiłam takie same, aczkolwiek nie są takie same, bo się okazało, że ten kolor nie jest taki intensywny żółty, jaki miałam. To jest piwo. To są bąbelki piwa, ale słuchajcie, do tego zamówiłam też sobie bąbelki wody. Więc bąbelków wody nie miałam. I normalne na kolanach, gdzie są kolana? Z tej strony taki wielki bąbel jest na kolanie. Ale fajne, nawet te niebieskie, ładniejsze, takie naturalne. <clears throat> Bardzo ładne. I tutaj jak mówimy o leginsach, do leginsów przydałaby się jakaś bluza, aczkolwiek ta, którą kupiłam, jednak nie pasuje do tych leginsów, ale jest bardzo fajna i kupiłam w Targecie, czyli w tym trochę lepszym supermarkecie. Żółć! <clears throat> Słuchajcie, żółta, ale nie taka intensywna. Bardziej bym powiedziała, też nie musztardowa. Ładna żółć, tak bym określiła. I jest w te fistaszki. Także fajny motyw, lekko oversize'owa. To światło. I powiem wam, że ją wybrałam, ponieważ od spodu ma plusz. I ja zawsze jak biorę bluzy, chcę, żeby były plusz, bo niekiedy one nie mają i są wtedy nieprzyjemne, zimne. Nie biorę. Z pluszem zawsze. Także fajna. Taka, wiecie co, wesoła. Do jeansów. Bardzo dobrze z niebieskimi jeansami wygląda.
I kolejna rzecz, która wygląda bardzo dobrze z jeansami, bardzo dobrze komponuje się z naszyjnikiem z lat 90., bo sama ta rzecz wygląda jak z lat 90. i została zakupiona w Walmarcie. Walmart chyba. Teraz już nie wiem, w supermarkecie. Ja się ubieram teraz w supermarketach, proszę bardzo. Tie-dye ze stokrotkami, tudzież słonecznikami, z kwiatami typu żółte, słuchajcie. To jest super, długi rękawek, taka bawełenka, to jest <clears throat> materiał t-shirtowy, ale jest krótkie. Słuchajcie, krótkie. Wzięłam rozmiar L i powiem wam, że dobry. M-ka też była dobra, ale jednak, bo to jest krótkie, L-ka jest trochę dłuższa. I słuchajcie, metkę wycięłam, bo mnie gryzła, ale kupiłam to na dziale młodzieżowym i było przeznaczone, było na metce napisane dla osób w wieku 12-13 lat. Także <clears throat> tutaj też miałam dużą dyskusję z osobami z Ameryki, bo jednak w Polsce chyba na 12-13 lat ja bym nie weszła w te rzeczy. W Stanach ta rozmiarówka jest trochę zawyżona. Powiem wam, byłam na dziale dziecięcym i na dziale dziecięcym były leginsy, w które ja bym weszła. Także <clears throat> jednak to jest, oni zdają sobie sprawę, że ich nacja jest większa i niestety jest większa, więc sprzedają też większe rozmiarówki. I to jest <clears throat> dla nastolatków 12-13 lat, czyli dla starej baby tak jak ja. O, stara baba tak jak ja dostała w prezencie, słuchajcie, nie kupiłam, dostałam od taty Donego, tata Donego, <laughs> tak jak go będziemy określać, okulary. I powiem wam, że sama bym nie wybrała, ale jakoś tak noszę, powiem wam. To jest taki wiecie, mini prezent pewnie ze sklepu, wszystko po dolara, bo taki tani plastik, ale pasują mi, pasują, nawet tu się komponuje, o widzicie, komponowanie. Jedyny problem to jest z tymi okularami, że po kilku godzinach za uszami boli, więc takie wiecie, na przejście się. Patrzcie, zapomniałam, bo kupiłam w Targecie. Słuchajcie, poszłam do Targetu, historia Targetu. Kupiłam sukienkę, nie można mierzyć, przymierzalnie są zamknięte. Kupiłam sukienkę na oku, w domu przymierzyłam, szajs, bardzo źle leżąca, ale kupiłam też torebkę i słuchajcie, to o, trochę jest brudna, bo słuchajcie, piwo wylałam na torebkę i do torebki trochę poleciało, ale to nic, słuchajcie, torebka typu worek, taka, bardzo prosta. Jakoś, wiecie co, cały czas noszę plecak. I chyba mi się znudziło, to 2 lata już ponad noszę plecak, non-stop. I stwierdziłam, że ja już do torebek nie wrócę, bo uwielbiam plecak. I ta torebka leżała. I ja ją nałożyłam na ramię. I stwierdziłam, że kupię. I od tej pory noszę tą torebkę codziennie. Słuchaj, teraz jestem też nieubrana wyjściowo, tak jakbym kiedyś była wyjściowo, ale zobaczcie.
No worek, tu jest, a to jest taki krótka ta i jest długa ta. I sobie Gosia idzie, tu, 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 tu. Jest bardzo pojemna, fajna, wiecie co, taka... O, proszę bardzo, maska. No i słuchajcie, zostały nam tylko dwie, może nawet trzy. Słuchajcie, bo kupiłam kapcie, to wam tylko pokażę. O, proszę bardzo, już jakieś okłaczone, ale takie miłe, przytulne w Walmarcie, bardzo dobra cena, chyba mniej niż 10 dolarów za nie zapłaciłam. Kapcie. I dwie ostatnie rzeczy, jedna z nich to koszulka, proszę bardzo, koszulka z Targetu z Garfieldem. Ona normalnie była z rękawkami, to była zwykła koszulka z działu męskiego, ale ucięłam rękawy. Lubię, lubię, niech patrzą na to, już nie ma, już nic, nic. Ale fajna, wiecie co ja lubię? Zawsze jak coś z Garfieldem jest, to lubię i jest, proszę bardzo, nastrój taki, no wspaniały, do jeansów? Pierwsza klasa. I ostatnia rzecz zachowałam na koniec, bo najfajniejsza i najnowsza kupiłam 2 dni temu. I słuchajcie, w sklepie, w którym absolutnie nie spodziewałabym się, że znajdę coś do ubrania, bo był to, można powiedzieć, antykwariat. Nie wiem, no starocie sprzedawali, więc można tak określić to miejsce. I w jednym z pomieszczeń w tym sklepie wisiały jakieś ciuchy. I ja dotknęłam te ciuchy. I jak dotknęłam, to przymierzyłam. Jak przymierzyłam, to kupiłam i słuchajcie, kupiłam kurtkę. I dlaczego ona jest z antykwariatu? To znaczy w sumie nie wiem, czemu ona jest, bo jest robiona ręcznie. Jest, może materiały są vintage. Widzicie, rozwiązałam zagadkę, czemu to było w antykwariacie. Jest to kurtka typu narzuta, słuchajcie. Ja założę, żeby wam przedstawić sytuację. Ręcznie robiona. Mogę wam pokazać od spodu. Części są ręcznie szyte, niektóre maszynowo, niektóre ręcznie. Jest to taka narzuta, trochę oversize'owa, słuchajcie. Rękawy są materiałowe, natomiast tutaj jest to z jeansów spodni. Zobaczcie. Tu pani etykietki, nie jak to się nazywa, naszywki, o naszywki naszyła, ale jest to z jeansów, ze spodni jeansowych części i tak je ponaszywała, słuchajcie. Były w różnych kolorach, różne wzory. Nie, no nie ma kieszeni przez to, ale taka, wiecie co? O, ja stanę i nic nie zobaczycie, nie mogę stać. O, teraz. Ni to bomberka, ni to narzutka, ni to kimono, takie połączenie bardzo interesujące. I z tyłu ma aplikację. Super. Powiem wam, <clears throat> chodziłam już 2 razy, bo się zaczynają wieczory zimne robić. I nosiłam i bardzo, bardzo, i takie unikalne I fajne. I najlepsze jest to, że jest to robione przez kobietę, uwaga, emerytkę. Ja myślałam, że to jakaś 20-letnia dziewczyna aspiruje do bycia projektantką, a to pani na emeryturze miała dużo spodni, dużo materiałów i zaczęła szyć. Także naprawdę, no spoczylas, słuchajcie, spoczylas. Unikalna. No powiem wam to wszystko. Tak, pokazałam wam dosłownie wszystko, łącznie z kapciem. Także tyle. Pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. I do zobaczenia. Pa!